Witajcie. W dzisiejszej Ewangelii cała sytuacja ma miejsce w dzień szabatu, czyli w taki dzień dla Żydów święty, w którym wolno było Żydom wykonywać bardzo nieliczne czynności. W zasadzie nie wolno było robić większości czynności, które można wykon- było wykonywać w każdy z innych z pozostałych sześciu dni. I w ten dzień szabatu Jezus przychodzi, żeby spożyć posiłek z jednym z przywódców faryzeuszów, a pozostali faryzeusze go śledzą. Dlaczego go śledzą? Bo ci faryzeusze byli świadkami wielu cudów, które Pan Jezus uczynił właśnie w szabat, czym złamał ich zdaniem prawo szabatu. W poniedziałek była taka Ewangelia o kobiecie, która była całe życie, znaczy od osiemnastu lat była pochylona, nie mogła się wyprostować. I Pan Jezus w synagodze uzdrowił ją w szabat. Także Żydzi śledzą Pana Jezusa, żeby przyłapać go na kolejnym złamaniu prawa. Co się dzieje? Do tego domu przychodzi mężczyzna chory na wodną puchlinę. Jest taka choroba, że on jest cały spuchnięty, ma w sobie dużo wody. Z pewnością cierpi, nie, nie jest mu wygodnie żyć. Jego życie jest w jakimś takim zagrożeniu. I Pan Jezus spogląda na tego faceta, na tego mężczyznę, czuje na sobie jednocześnie wzrok faryzeuszów, którzy śledzą i tylko czyhają, co on zrobi. I zadaje im pytanie, czy w szabat wolno uzdrowić człowieka, czy też nie. Faryzeusze nie odpowiadają mu na, na to pytanie. Są bowiem zaskoczeni, nie wiedzą chyba, co odpowiedzieć. I Pan Jezus w swojej mocy uzdrawia tego człowieka, przywraca mu zdrowie, przywraca mu życie. Faryzeusze nadal milczą, a Jezus mówi im tak: słuchajcie, skoro wy, zgodnie z przepisami prawa, możecie wydobyć ze studni, jeżeli wpadnie wam do studni wół, możecie go wyciągnąć ze studni, albo jeżeli wpadnie do studni wasz syn, możecie go wyciągnąć ze studni, to dlaczego nie można uzdrowić w szabat człowieka, który, tak obrazowo można powiedzieć, którego ciało pływa w wodzie, jest chory? Dlaczego nie wolno kierować się w szabat miłością i czynić uczynek miłości? Żydzi nie wypowiadają dzisiejszej Ewangelii ani jednego słowa. Wiecie, ta Ewangelia jest o tym, o czym Pan Jezus mówił wcześniej. On mówił, że On nie przychodzi znieść prawa, ale przychodzi je wypełnić. Pan Jezus wypełnia prawo swoją miłością.
Pamiętacie, kiedyś zapytano go, który jest najważniejszy, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Pan Jezus nie wymienił wśród nich przykaz- żadnego przepisu prawa, ale powiedział, że najważniejsze jest przykazanie miłości, miłości Boga i miłości bliźniego. To miłość powinna nam zawsze towarzyszyć, kiedy czytamy prawo, kiedy wypełniamy przepisy prawa. Jak można to czytanie, tą Ewangelię odnieść do dzisiejszego e, e, świata, do dzisiejszej sytuacji? Pomyślałem sobie, że dzisiaj sytuacja jest troszeczkę odwrotna, to znaczy są takie przepisy, które pozwalają nam na czynienie pewnych rzeczy, ale jak już spojrzeć na te przepisy przez pryzmat miłości, to już może niekoniecznie chcemy, ani powinniśmy je czynić. Są takie niedziele, czyli dni święte dla chrześcijan, w których prawo pozwala otworzyć i pójść do sklepu. Prawda? Są wtedy otwarte supermarkety, hipermarkety, galerie handlowe. Wiele osób z tego korzysta, no przecież nie łamie prawa. Ale zobaczcie, jeżeli spojrzeć by na to przez pryzmat prawa przykazania miłości, to można by się zastanowić, dlaczego ja nie dam mojemu bliźniemu wolnej niedzieli. Dlaczego osoba, która pracuje w galerii, musi spełniać, spędzać niedzielę w sklepie, a nie z własną rodziną? Dlaczego zatem miałbym iść w niedzielę do sklepu? Przecież mogę zrobić to w sobotę, w piątek, a może w poniedziałek. Może będzie to kosztowało mnie więcej wysiłku, ale miłość nakazuje mi czynić inaczej. I wiecie, jest wiele innych takich przepisów prawa, których nie można wykładać inaczej, jak tylko przez pryzmat miłości. Jak będziecie już dorośli, to z pewnością się będziecie spotykać z takimi dylematami. I co wtedy? Co jeżeli będziemy mieć dylemat? Prawo jedno, a miłość drugie. Wtedy warto na pewno pójść na modlitwę i skonsultować to z Jezusem i zapytać: Panie Jezu, co Ty na to? I co na to miłość? I z pewnością warto też porozmawiać z kimś mądrzejszym od nas, aby skonsultować, jak żyć i jakie decyzje podejmować. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.